Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gaz. Nic nie przyjmujecie. Przekazywanych nauk Jezusa Chrystusa nie przyjęliście 2000 lat temu i też nie przyjmujecie obecnie. Tylko sobie myślicie, że wystarczy pomruczeć w przybytku zła i już jesteście rozgrzeszeni przez ciemnego. Ciemnym w czarnych sutannach jesteście potrzebni, aby tylko przynieść odpowiednio dużo kasy. W kościołach Stwórcy nigdy nie było i też Pana nie ma teraz. Kościelni wykorzystują wiedzę ziemską, jaką posiedli, do zastraszania i ściągania w ciemne nurty ziemskie twory. Swoje nauki kościelne tak przerabiają, aby było trudno się w tym zorientować ziemskim tworom. Przekazują nauki, które mają na celu utrzymanie ziemskich ludzi w niewiedzy i ciemnocie. Przemawiające do was żywe słowo nie rozpoznajecie. Brak was wysiłku do tego, aby podążać za naukami Pana i zmieniać swoje całe życie. Nie potraficie budować swojego życia tu na ziemi w oparciu o prawdę. Omijacie przykazania Pana, mówiąc, że to w dobrej wierze robicie. Żadne łamanie prawa, czy to w dobrej wierze, czy też w złej, nie znajduje usprawiedliwienia. Tylko własną pracą możecie odkupić swoje grzechy, a nie chodząc na spowiedź do przebierańców. Na ziemi jesteście po to, aby odpokutować wszystkie swoje winy i rozwijać się duchowo. Tak przeżyty czas na ziemi dopiero może zaprocentować tym, że powrócicie do raju duchowego, świadomi sami siebie.